Forma w biegu, trener Adam Borkowski. Witam Cię na kanale, gdzie zajmujemy się ogólno szeroko pojętą sprawnością ludzi po 40 roku życia. Czyli trenujemy, ruszamy się, zdrowo się odżywiamy po to, żeby mieć masę energii, żeby móc startować w jakichś zawodach, żeby dobrze wyglądać, żeby po prostu ta jakość życia była na bardzo wysokim poziomie, żeby móc się bawić z dzieciakami czy z wnuczętami, jakikolwiek cel mamy, lepszy niż pompowanie bica, niż bicie jakichś swoich rekordów, bo tym się tutaj nie będziemy zajmować. Zanim zaczniemy dzisiejszy temat, a bardzo ważny temat, szczególnie dla mnie, to zapraszam Cię na moje strony internetowe formawbiegu.pl, tam są plany treningowe dla zapracowanych facetów i druga strona borkowskiadam.pl, tam są z kolei plany treningowe dla zapracowanych kobiet. Są też blogi, więc zapraszam bardzo serdecznie. Ok, dzisiaj zajmiemy się ciepłym, gorącym tematem, tematem jakże mi bliskim, bo zajmiemy się tematem, dlaczego warto rzucić alkohol, szczególnie po 40 roku życia i co się wtedy zmienia. Zainspirował mnie do tego tak naprawdę moja sytuacja, bo ja mam 44 lata i niedawno minęła rocznica, kiedy przestałem pić alkohol. Po prostu przestałem widzieć benefity tego wszystkiego. Chciałem, żeby moje noce były efektywne, żebym się wysypiał, żebym miał dużo energii od rana do wieczora i to była jedna z decyzji. Nie ukrywam, było trudno, bo my żyjemy też często w takim społeczeństwie, gdzie no impreza równa się alkohol, szczególnie imprezy rodzinne, tak? Więc bardzo ciężko na początku przemóc się i bardzo ciężko mówić nie, dziękuję, nie piję, tak? I o tym troszeczkę też dzisiaj porozmawiamy. Będę chciał, żebyśmy tutaj robili po prostu taką rozmowę bez oceniania, tak? Ale z samą prawdą, bo tak jak już mówiłem, będzie o alkoholu. I tu nie będzie jakiegoś kazania, nie chcę tego robić, tak? Nie będzie, że nie będę ci mówić, że musisz przestać pić, bo grzeszysz, czy tam coś. Po prostu chciałbym, żebyśmy szczerze rozmawiali o tym, co się dzieje z ciałem, głową i życiem, kiedy przestajemy pić. Więc zajmijmy się tym na początku, co się zmienia w organizmie, szczególnie po 40 roku życia, tak? Bo po 40 organizm już działa inaczej i to nie jest już ten sam silnik, co miałeś w wieku 25 lat, gdyż no, regeneracja jest wolniejsza, sen jest lżejszy, układ hormonalny bardziej wrażliwy, my mamy więcej stresu, mamy mniej czasu i tak dalej, i tak dalej. No i wtedy jeszcze wchodzi alkohol, tak? Często myślimy, że on jest fajny, a on tak naprawdę co z nami robi? On nam przede wszystkim zaburza sen. On nam później zwiększa poziom stresu, czyli kortyzolu, co powoduje też, że obniża poziom testosteronu, czyli męskiego hormonu. Bardzo często wypłukuje minerały, chociażby magnez, potas, cynk, pogarsza naszą regenerację, więc jak trenujemy, no to Duża, duża rzecz i często rozregulowuje apetyt i trawienie. A do tego wprowadza cię w błędne koło zmęczenia, tak? Więc po 40 taki każdy drink czy piwko to jest taki realny krok w tył. I nawet jeśli robisz super plan treningowy, dobrze jesz i śpisz, to on ci będzie tak delikatnie wszystko rozwalał. Jak rzucenie alkoholu zmienia ciało? Co się dzieje, kiedy przestajesz pić? No to jest game changer po prostu, tak? Bo przede wszystkim sen się normalizuje i nie tylko śpisz dłużej, ale przede wszystkim śpisz głębiej. Wstajesz wypoczęty, masz rano energię, masz chęć ruszać się i to nawet bez kawy, tak? Możliwe, że kiedyś miałeś takie sytuacje, że po jakiejś imprezce, w której był alkohol, nie wiem, spałeś 8, spałaś 8, 10, 12 godzin, czy tam pół dnia i wstawałeś i byłeś zrąbany jak nie wiem, tak? Pomimo, że spałeś nie wiadomo jak. No to powodowało to, że my po alkoholu przestajemy efektywnie spać, nie wpadamy w te fazy głębokie snu, tak? Tylko po prostu mamy bardzo płytki sen, który nas nie regeneruje, na którym nie następują procesy odbudowy, więc zawsze tutaj jakość snu będzie ważniejsza od ilości tego snu, tak? Więc co z tego, że my często po alkoholu szybciej zasypiamy lub dłużej śpimy, skoro ten sen jest dużo mniej efektywny. Kolejnym aspektem jest testosteron, tak? Libido, regeneracja, masa mięśniowa, samopoczucie, na to ma wpływ testosteron. I u wielu facetów po 40 to nie wiek jest problemem, tylko właśnie te piwko co wieczór, te winko co wieczór, tak? Bo ono będzie wpływało właśnie na poziom testosteronu. Co się dzieje dalej z naszym organizmem, jeżeli przestajemy pić? Testosteron się odbudowuje, czyli rośnie, czyli wzrasta nasze libido, wzrasta nasza regeneracja, wzrasta nasza masa mięśniowa, nasze samopoczucie, tak? U wielu facetów po 40 to właśnie to nie wiek jest problemem, a właśnie te winko czy piwko co wieczór. Często jeżeli rzucamy alkohol, no to masa ciała leci w dół, bo alkohol to po prostu puste kalorie. A do tego one będą prowokować do złych decyzji żywieniowych, no bo sorry, no jeżeli jesz meczy, <laughs> jeżeli oglądasz meczyk, pijesz piwko, no to wiadomka, że wpadną jakieś chipsy, paluszki, krakersy, pizza czy jakieś inne rzeczy, tak? Po imprezce warto zahaczyć o kebab, zapiekankę i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli też rzucimy, no to mamy lepsze trawienie i metabolizm, bo mamy mniej stanu zapalnego, mniej refluksu, mniej wzdęć i mamy większą wrażliwość insulinową, czyli lepsze spalanie tkanki tłuszczowej i energię w ciągu całego dnia. I bardzo często wiele osób, które rzuci alkohol po miesiącu bez alkoholu, czy po paru miesiącach mówi, kurczę, czuję się o wiele lat młodszy. I to nie jest ściema, po prostu takie są fakty. Dobra, co się zmienia w naszej głowie i psychice?
I tutaj zaczyna się magia tak naprawdę, bo mamy więcej energii i motywacji. I masz w sobie siłę, żeby zrobić coś dla siebie, masz ochotę pójść pobiegać, pójść na siłownię, oglądać jakieś rzeczy, czy ogarniać jakieś rzeczy, które odkładałeś. Po prostu zaczynamy być bardziej sprawczy, tak? Mamy lepszą koncentrację i pamięć. I to jest mega rzecz, po prostu nie jesteśmy otępiali, nie mamy takiej mgły mózgowej, myślimy szybciej, mówimy pewniej, mamy większą kontrolę nad emocjami. Bardzo ważna rzecz to jest mniej stresu i lęku, bo alkohol to jest taki sztuczny relaks, tak? A kiedy znika, układ nerwowy się uspokaja naprawdę. Rano nie ma wyrzutów, wieczorem nie ma potrzeby wyciszenia się ze szklanką czy z piwkiem. Mamy też taką jasność w decyzjach, tak? Lepiej wiemy, czego chcemy. Nie tłumimy emocji, tylko je przetwarzamy i przeżywamy. I to jest mega, mega fajne. Możemy też wyłonić, co się zmienia w relacjach i w życiu, bo no, to jest prawdziwa bomba, tak? Bo kiedy przestajesz pić, no masz lepsze rozmowy, nie wchodzisz w schemat grill, browar i te same teksty, no masz głębsze relacje, więcej prawdziwej takiej obecności. Twoje relacje nie są już tylko na zasadzie alkoholu. Masz często więcej czasu z rodziną, bo bez kaca, bez zmęczenia, bez irytacji, dzieci cię widzą aktywnego, zaangażowanego, obecnego. Mamy też więcej kontroli nad czasem i pieniędzmi, no bo nie schodzi nam parę stówek tygodniowo na jakąś flaszkę, na jakieś taksówki, na jakieś żarcie, tak? Nie marnujemy weekendu na dochodzenie do siebie, tylko ten weekend jest bardzo aktywny i to też jest super, szczególnie jeżeli mamy dzieciaki. Mi to bardzo dużo dało, więc mamy więcej takiej mocy życiowej, tak? Mamy siłę budować coś nowego, mamy siłę budować, nie wiem, formę, firmę, relacje, pasję, tak? Mamy cel, dyscyplinę, energię i to jest mega, mega potrzebne i też mega fajne. Bardzo często my niestety oszukujemy sami siebie, czyli mówimy, że ja nie mam problemu, tak? Bo to jest takie najczęstsze mówienie, przecież ja nie mam problemu, ja piję tylko w weekendy, albo nie piję codziennie, tylko piwko do meczu, który jest raz czy dwa w tygodniu. Ale pytanie brzmi inaczej, tak? Czy potrafisz nie pić przez miesiąc i nie czuć się, jakby czegoś ci brakowało? Daj znać w komentarzu. Albo czy potrafisz odpocząć, zrelaksować się, świętować bez alkoholu? Daj znać w komentarzu. Jeżeli nie, to nie chodzi o problem z alkoholem, tylko chodzi o taką niewolę schematów. Cały czas powtarzamy to samo, tak? A po 40, kiedy czas się kurczy, a regeneracja zwalnia, to jest pytanie, na co chcesz realnie poświęcać energię? Czy ma to być energia witalna, czy energia na dochodzenie do siebie, tak?
I nie patrz na rezygnację z alkoholu jak na karę, bo ja Cię będę do tego zachęcał bardzo serdecznie, bo naprawdę to dużo zmienia w życiu. I to nie jest odmawianie sobie życia, tylko to jest wybór. To jest wybór, żeby rano być wypoczętym, to jest wybór, żeby wieczorem nie zasypiać z kacem moralnym, to jest wybór, żeby twoje ciało wyglądało i działało lepiej, to jest wybór, żeby mieć więcej siły, energii, pieniędzy, wolności. To jest wybór, żeby dawać przykład dla siebie, dla partnera, dla dzieciaków, często dla znajomych, nie? A niestety no, jest to ciężkie, bo ludzie czasem mówią, ale nie pijesz, ale nuda. A ja mówię, spoko, no to jest mój wybór, nie muszę pić, tak? Nie muszę się też tłumaczyć z tego. Więc dzięki temu robię więcej, czuję więcej, widzę więcej, no i mogę więcej. To jest bardzo dla mnie istotne. I to, co ci proponuję, tak? Nie musisz od razu ogłaszać, nie wiem, że rzucasz alkohol do końca życia, ale zrób sobie taki test. Zrób sobie na przykład 30 dni bez alkoholu i zaobserwuj, jak się czujesz, jak śpisz, zobacz, jak trenujesz, zobacz, czy zmienia się twoje życie, czy zmienia się twoja sylwetka i po prostu sam zdecyduj, czy warto do tego wracać, bo forma, siła, wytrzymałość, wygląd to jedno, ale poczucie kontroli, jasności i energii to jest prawdziwa zmiana. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Ciebie wartościowy, że zainspiruje Cię do zmian lub jeżeli już dawno tą zmianę podjąłeś, to napisz w komentarzu. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmiku. Zasubskrybuj oczywiście ten kanał. Cześć!